Dzień dobry Państwu. Miło mi jest w imieniu organizatorów z Uniwersytetu Wrocławskiego i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, obecnego tu pana prezesa, powitać wszystkich zgromadzonych, że Państwo zadali sobie tyle trudu, aby przyjechać w dzień dżysty i ponury i chcieć uczestniczyć w tej konferencji, która ma naprawdę charakter rewolucyjny. Ja jeszcze o tym powiem. To wszystko zostało zapisane w programie, który Państwu, w broszurce, którą Państwu żeśmy przesłali, cele i założenia konferencji, bo naprawdę wydaje się, że może się w Polsce coś zmienić, a tym zaczynem, który to zrobi, czy będzie robił, to będziecie Państwo. Przynajmniej na Dolnym Śląsku. Także ten Dolny Śląsk, mamy nadzieję, w kraju będzie tym pierwszym, który chwyci wiatr rewolucji. Ja bym bardzo prosił pana rektora, jego magnificencję, profesora doktora, rektora Uniwersytetu Wrocławskiego, profesora doktora habilitowanego Marka Bojarskiego, potem pana dziekana Wydziału Prawa Administracji i Ekonomii, profesora doktora habilitowanego Włodzimierza Gromskiego o rozpoczęcie konferencji i pana prezesa Wojewódzkiego Funduszu o wszystkich panów o krótkie wystąpienie na początku. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Panie Prezesie, Panie Profesorze, Szanowni Państwo, jest mi bardzo miło, że mam okazję otworzyć tą ważną konferencję. Pan profesor Nowacki wspomniał, że efekty tej konferencji mogą być znaczące na przyszłość, tym bardziej, że problem jest bardzo ważny. Rzucił hasło, że to będzie wręcz rewolucyjne. Panie profesorze, może tak gwałtownie nie idźmy z tymi rewolucjami, ale na pewno poddajmy się tym myślom, które tutaj zostały zawarte w tym opracowaniu, które zostaną wyrażone w opiniach tutaj na forum tej konferencji. Życzę Państwu wspaniałych obrad, sukcesów osiągniętych już po konferencji, ale równocześnie chciałbym przeprosić w swoim własnym imieniu i pana dziekana Gromskiego, że nie będziemy mogli Państwu towarzyszyć do końca w tej konferencji. Czekają nas inne obowiązki, ale organizatorzy zadbali, że są wydane materiały konferencji, więc możemy solennie przyrzec, że z tymi materiałami się, panie profesorze, zapoznamy. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję i życzę wszystkiego dobrego.
Panie Przewodniczący, Panie Prezesie, Panie Profesorze, Szanowni Państwo.
Jest mi niezmiernie miło, że mogę Państwa przywitać na dzisiejszej konferencji w imieniu władz Wydziału Prawa, Administracji i Ekonomii Uniwersytetu Wrocławskiego, który w jakimś stopniu przyczynił się do tego dzisiejszego spotkania i nie tylko dzisiejszego spotkania. Wszyscy, proszę Państwa, wiemy, że nowelizacja ustawy w sposób rewolucyjny przebudowała system prawny dotyczący postępowania z odpadami komunalnymi. W wyniku tych zmian gmina przejęła pełne władztwo nad odpadami komunalnymi, a więc pełną odpowiedzialność za ich odebranie od wytwórców oraz zagospodarowanie zgodnie z prawem. W związku z tym na gminy, można powiedzieć, spadło cały szereg obowiązków, z którymi muszą się one w stosunkowo krótkim czasie uporać. Te obowiązki mają bardzo różny charakter. Są to obowiązki prawne związane z tym, że gminy, ich organy mają kompetencje do tworzenia prawa miejscowego, które w znacznym stopniu będzie tworzyć podstawy tego nowego systemu, ale są to też zadania o charakterze organizacyjnym, ekonomicznym, a więc jest tu sporo, dużo różnych zadań do wykonania. I dlatego należy się cieszyć, że udało się doprowadzić do tego przedsięwzięcia, którego efektem jest dzisiejsza konferencja. Złożyło się na to kilka elementów, o których chciałbym tutaj króciutko powiedzieć. Przede wszystkim dzięki współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu, z panem prezesem, doktorem inżynierem Markiem Mielczarkiem na czele i dzięki właśnie współpracy funduszu z Polsko-Niemieckim Centrum Prawa Publicznego i Ochrony Środowiska, wspólnej jednostki Uniwersytetu Wrocławskiego i Brandenburskiego Uniwersytetu Technicznego w Cottbus, Udało się podjąć problematykę w ramach projektu zadania gmin w zakresie organizowania i funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi po zmianach polskiej regulacji prawnej. To przedsięwzięcie, którego kształt wyznaczony został nie tylko przez przedstawicieli nauki, przedstawicieli środowisk akademickich, ale także kształt temu projektowi, temu przedsięwzięciu nadany został także przez tych, którzy na co dzień parają się tą problematyką w praktyce, a nie tylko zza uniwersyteckiej katedry. Drugi element ważny to publikacja, którą Państwo otrzymaliście. To jest publikacja, która w swoim zamierzeniu ma być podręcznikiem dla tych osób, które będą podejmować tę problematykę, będą rozwiązywać w terenie te problemy związane z budową tego nowego systemu gospodarki odpadami komunalnymi. Ważnym elementem tego przedsięwzięcia jest także to, że polskie rozwiązania, one nie powstają w próżni. Często korzystamy z doświadczeń innych krajów, sięgamy po wypracowane tam wzory. Czasami robimy to lepiej, czasami gorzej. Dobrze jest więc poznać doświadczenia tych innych krajów, które wcześniej rozpoczęły podobne reformy, wcześniej wprowadziły nowe czy te rozwiązania, które chcemy w jakimś stopniu naśladować. No i wreszcie kulminacją tego całego przedsięwzięcia jest dzisiejsza konferencja, gdzie będzie można te kwestie jeszcze raz omówić, jeszcze raz się im przyjrzeć i podyskutować o problemach, które wiążą się z właśnie, jak to głosi tytuł konferencji, z prawnymi i organizacyjnymi zadaniami i obowiązkami gmin w tym postępowaniu z odpadami komunalnymi. Ja mam nadzieję, że dzisiejsza konferencja, ale także wszystkie towarzyszące jej wcześniej i potem działania, one przyczynią się do tego, że to wyzwanie, jakim jest zbudowanie tego systemu według nowych regulacji, ono nie tylko zostanie podjęte, ale i że sprostamy temu wyzwaniu, zarówno w sferze badań naukowych, jak i w sferze praktyki i Życzyłbym sobie i myślę, że Państwo również sobie by życzyli, aby to przedsięwzięcie prowadziło do dalszych podobnych przedsięwzięć, które pozwolą nam w przyszłości lepiej radzić sobie z ważnymi społecznymi i gospodarczymi problemami rozwoju naszego kraju. Życzę Państwu owocnych obrad.
Szanowny panie rektorze, szanowni panowie profesorowie, szanowni państwo. Ja się bardzo cieszę, że doszło do tego projektu wspólnie z uniwersytetem. I tutaj taka moja osobista refleksja z wieloletniej pracy gdzieś tam w obszarach samorządowych. Ja mam takie wrażenie, że samorządowcy, że jednostki samorządu terytorialnego rzadko kiedy korzystają z potencjału intelektualnego i merytorycznego pracowników nauki. To nie tylko w obszarze prawa, ale szczególnie chyba w obszarze prawa, bo wiele procedur, z których państwo się na co dzień zmagają, no nastręczają wiele, wiele trudności. I nieraz ich rozwiązanie jest stosunkowo proste, tylko należy znaleźć odpowiedni taki meandr prawny i oprzeć pewne działania, pewne procedury w oparciu o istniejące prawo. Nieraz jest to bardzo trudne. I tak jest też w tej rewolucyjnej, panie rektorze, bo to jest rewolucja u nas w Polsce, gospodarka odpadami. I tak jest też w tejże ustawie o utrzymaniu porządku i czystości w gminach. Ona wzbudza wiele emocji, wiele kontrowersji, wiele również frustracji na poziomie gmin. I ja nie jestem fanem, to znaczy daleki jestem od tego, aby ją chwalić. Ona ma wiele, wiele niedociągnięć, ale zawsze mówię, że takie rzeczy można poprawiać. Natomiast co do zasady jest jak najbardziej słuszna, bo jesteśmy już w tej chwili ostatnim krajem, który wchodzi w tego typu system. Także ja już nie przytaczam tego, że zmuszają nas do tego dyrektywy unijne i tak dalej. Zmusza nas do tego zdrowy rozsądek, wprowadzenie tejże ustawy. I oczywiście od państwa będzie ta jakość tych działań zależeć bardzo mocno. I tutaj chciałbym bardzo podziękować osobom, które się zaangażowały w napisanie tegoż podręcznika, bo jest to podręcznik typowo ekspercki, ale również z pewną taką analizą naukową. I tutaj następna moja reakcja, taka refleksja. Ja się bardzo cieszę na tą współpracę, bo ona już w tej chwili zaczyna owocować następnymi pomysłami i to takimi pomysłami, które są skierowane na przyszłą perspektywę finansową. Mamy problemy w samorządach z pewnymi relacjami prawnymi, instytucjonalnymi przy wdrażaniu pewnych procedur takich pro publico bono. Znaczy oczywiście zawsze można mówić, że przeszkadza nam w tym ustawa prawo zamówień publicznych, ale bardzo często przeszkadza nam po prostu brak wiedzy eksperckiej, bo my z reguły współpracujemy z kancelariami prawnymi i tak dalej, one no, wywodzą pewne opinie na podstawie przesłanek czy prawa istniejącego, natomiast nie mają takiego backgroundu szerszego, na podstawie których te opinie powinny powstawać. I myślę, że ta współpraca jest w tym zakresie bardzo innowacyjna i państwa jako samorządowców do takiej współpracy również z uniwersytetem, ale nie tylko, z innymi jednostkami naukowymi mocno zachęcam. I już trochę kończąc, ja rozumiem wszystkie te emocje, które być może na tej sali będą wyartykułowane, ale też chciałbym przestrzec przed takim bardzo emocjonalnym podejściem, bo ta ustawa oczywiście została zgłoszona do Trybunału Konstytucyjnego. Część gmin w zasadzie nic nie robi, niejako kontestując w ten sposób. Znaczy ja twierdzę, że wtedy działa się na szkodę społeczeństwa. Ja myślę, że należy przejść te wszystkie choroby wieku niemowlęcego i spróbować ją jednak wdrożyć, tak abyśmy mieli otoczenie czystsze. I druga rzecz, przed którą chciałbym Państwa przestrzec, bo obserwuję to, bym powiedział, tak zupełnie zewnętrznie, przyglądając się działaniom niektórych samorządów, nie tylko w województwie dolnośląskim. To znaczy pojawia się taki element złego lobbingu, element nawet bym powiedział zmowy dużych operatorów na rynku śmieciowym, tak aby ten rynek przejąć. To znaczy o dziwo ci duzi zaczynają się bać nagle konkurencji. Ja myślę, że rynek konkurencyjny oczywiście on jest niebezpieczny dla niektórych podmiotów gminnych, ale one według mnie znajdują się w pewnej uprzywilejowanej pozycji. Natomiast to, co jest naprawdę niebezpieczne, to owy taki lobbying i angażowanie się w to samorządów, a wiem, że się w to angażują. I tutaj uzyskiwanie pewnej przewagi konkurencyjnej jest naprawdę niebezpieczne, bo to może być postrzegane jako po prostu taka zmowa monopolistyczna i niebezpieczne ze względów stricte prawnych. Przed tym chciałbym Państwa przestrzec, żeby zbytnio się nie angażować, jednak pozwolić Na takie rozstrzyganie zdroworozsądkowe. I następna rzecz, która jest też szalenie istotna, to kwestia cen, które też budzą takie społeczne emocje. Ja powiem tak, że rynek w tej chwili na Dolnym Śląsku obsługiwany przez z reguły tych dużych operatorów jest warty na poziomie 200-300 milionów rocznie. Jeżeli by policzyć, że średnia cena za odbiór śmieci od mieszkańca będzie wynosić 15 zł, to nagle ten rynek jest warty od 750 do miliarda złotych, czyli kilkukrotnie więcej. Przy tego typu cenach. To znaczy jest to kwestia skali, uszczelnienia i tak dalej. I nie wprowadzając konkurencyjności na ten rynek, to za brak tej konkurencyjności zapłacimy my, społeczeństwo. I na to trzeba zwrócić uwagę. Życząc owocnych obrad, jeszcze raz chciałbym autorom pogratulować przede wszystkim podejścia do tematu, a Państwa zachęcić do lektury tej książki, bo ona może być właśnie takim źródłem pewnej wiedzy, która nas ustrzeże od popełniania błędów, aczkolwiek tego się nie ustrzeżemy. Owocnych obrad. Dziękuję bardzo.